Witajcie moi drodzy, dzisiaj będzie filmik z taką metamorfozą. To jest pomieszczenie, którego jeszcze do tej pory nie było na moim kanale. To jest takie, no powiedzmy w piwnicy obok garażu. I generalnie, jak widzicie, to była do tej pory jedna wielka graciarnia. I w zasadzie no wszystko, co nie było w danym momencie nam potrzebne, nie używaliśmy, po prostu się wrzucało do tego pomieszczenia. I postanowiliśmy wreszcie uporządkować to i stworzyć jakieś takie pomieszczenie, które będzie dużo przyjemniejsze dla oka i nie tylko. Także jak widzicie, to jest ogrom, ogrom rzeczy. Od razu Wam mówię, że część rzeczy została wyrzucona, część rzeczy została przeniesiona do innych pomieszczeń i myślę, że to jest taki początek na moim kanale, gdzie zobaczycie jeszcze takie inne pomieszczenia, których do tej pory nie było. Witam bardzo serdecznie na kanale Uporządkowana. Jeśli chcesz być na bieżąco, to proszę subskrybuj i nie zapomnij wcisnąć tego małego dzwoneczka, żeby dostawać powiadomienia o nowym filmiku. Zaczynam oczywiście od wyniesienia wszystkiego, co tylko się da. A tutaj właśnie obok jest garaż.
Posiłkowałam się odkurzaczem, ponieważ było naprawdę <laughs> bardzo dużo pajęczyn. Ja generalnie no, nie przepadam za pająkami, mimo że wiem, że to są pożyteczne stworzenia. Jednak jakiś mam taki, taki dość duży uraz do nich. Więc wszystko, co mogłam, co widziałam, no to odkurzyłam. I te rzeczy, które tam widzicie na górze, które leżą na rurach, czy tam na tym oknie, ja szczerze powiedziawszy <laughs> nie chciałam tego dotykać i to ściągnął tata. No on nie chce być widoczny tutaj na kamerze, więc tego momentu, jak to zabiera, no niestety nie, nie zobaczycie. Tu już jest właśnie to wszystko ściągnięte, więc jeszcze sobie odkurzyłam w tych miejscach, gdzie, gdzie po prostu wcześniej nie widziałam. I teraz zajęłam się drugą stroną pomieszczenia. Tak, i teraz zobaczcie moją reakcję. <laughs> I zobaczcie, dlaczego moja reakcja była taka, jaka była. No po prostu jakieś dwa ogromne potwory wręcz. I tym również zajął się tata. Jak widzicie, jest już to <laughs> wyniesione. Więc drugą część pomieszczenia również odkurzam. I tutaj tata pomaga mi w przesuwaniu tych mebli. To są drewniane meble i są, uwierzcie mi, bardzo, bardzo ciężkie. Tutaj chcieliśmy się pozbyć tego dywanu. Powiem Wam, że nie jest to taka łatwa sprawa, jeżeli w takim pomieszczeniu wszystkie meble się znajdują, żeby to jakoś tak przesuwać, żeby wszystko było wygodnie nam wynosić i wyjmować. Ale tutaj tata pomału sobie poradził. Więc możecie zobaczyć, jaki tam był ogromny piach z tego dywanu. Ja oczywiście zanim zacznę ścierać podłogę czy rury, to musiałam mieć pewność, <laughs> że nie ma żadnych pajęczyn ani pająków. Generalnie zawsze jak sprzątam, powiedzmy, w takim pomieszczeniu, to mam wrażenie, że mnie wszystko swędzi, że gdzieś tam jakiś pająk chodzi po mnie i no nie ukrywam, nie lubię <laughs> bardzo tego uczucia.
Do tego mycia używam swojego uniwersalnego płynu, czyli wody z mydłem kastylijskim. Tutaj tata podrzucił mi jakieś jeszcze y, ścierki, bo no dość szybko się brudziły. Nie wiem, czy y, zauważyliście, ale prawie wszędzie mam minę dość taką, y, no, że z obrzydzeniem <laughs> niektóre rzeczy robię. Że jak coś muszę dotknąć, to no takie fuj. Starałam się wszystko jak najdokładniej przemyć, przetrzeć, no bo jak wiecie, rzeczy stoją w takim pomieszczeniu, gdzie się nie używa, no to te pajęczyny i kurz tak naprawdę są wszędzie.
I tutaj z od spodu te meble, jeden jak i drugi, najpierw chciałam sobie odkurzyć dla mojego <laughs> bezpieczeństwa, zanim wsadzę tam rękę z ścierką, żeby czasem żadnej jakiejś tam pajęczyny nie było. Ten dywan to jest w zasadzie, powiem Wam, taka mm, wykładzina. Jest okropny, to jest od razu do wyrzucenia, nie nadaje się zupełnie do niczego, bardzo ciężko było utrzymać to w czystości, więc nie ma sensu takich rzeczy zostawiać. Przy okazji przetarłam również te nasze sprzęty do ćwiczeń. No jak <laughs> widzicie, stały w takim miejscu, gdzie widać, że nie były używane, więc też wymagały przetarcia. Aczkolwiek mam nadzieję, że w końcu się zmobilizujemy i zaczniemy używać.
I teraz Wam powiem, że generalnie to pomieszczenie miało wyglądać tak, jak wyglądało przed chwilą, jednak doszliśmy do wniosku, że te ściany są już troszkę połatane, więc mamy farbę jeszcze, nie musimy kupować, więc stwierdziliśmy, że odświeżymy całe pomieszczenie. No tutaj starałam się jakoś poprzykrywać chociaż odrobinę tą sofę i, i, i ten kredens, żeby jednak się nie pociapały. No i tak właśnie wyglądają te ściany przed malowaniem. No tutaj są różne łaty, plamy, ciapy. To pomieszczenie było malowane już kilka lat temu, więc no tak naprawdę warto było je odświeżyć. Przecieram rury, które też były już bardzo okurzone. I tutaj ja wiem, że niektórzy skomentują, że to nie jest czyszczenie ścian przed malowaniem. Tak naprawdę chodziło mi tylko o starcie takiego kurzu. Ja wiem, że to pewnie powinno być jakaś gąbka, wiadro z mydłem czy coś i, i wytarte te ściany. Ja sobie trochę ułatwiłam sprawę, czyli tym swoim uniwersalnym płynem psikałam mopa i w taki właśnie sposób przemywałam ścianę, jak również sufit. Tutaj zabezpieczam taśmą malarską listewki, ponieważ ten y, taki cokolik, chyba cokolik, y, nie wiem jak to <laughs> się nazywa, z tego lastryko będzie również pomalowany.
I tutaj chciałam Wam pokazać, jak zabezpieczyć rynienkę. Wsadziliśmy w reklamówkę, zakleiliśmy spod spodu taśmą, żeby ta reklamówka, ten worek nam nie spadał. I ja tutaj starałam się pomóc tacie i odcinałam te kąty, rogi i, i to wszystko, co mogłam, a tata już wałkiem te większe powierzchnie, czyli ściany, sufit malował. I tutaj na początku malowałam taką zwykłą farbą, taką do ścian, ale potem przemalowałam jeszcze inną, ale to za chwilę. Tutaj chciałam Wam pokazać czyszczenie dywaniku, który będzie właśnie w tym pomieszczeniu. Początkowo tutaj się mi niestety to nie nagrało, tak samo jak nie nagrało mi się to, jak czyszczę sofę, ale najpierw szczotką starałam się ściągnąć jak najwięcej sierści psa i czyściłam płynem do mebli tapicerowanych. Również dokładnie tym samym płynem wyczyściłam sofę i też użyłam do tego szczotki typu żelazko. Nie mam zielonego pojęcia, dlaczego, dlaczego to się nie nagrało. No, było mi dość przykro, jak zobaczyłam przy montowaniu, że tego nie ma. No trudno, no niestety, no nie udało się. Ten dywan i tak będzie jeszcze jakoś czyszczony. Ja po prostu chciałam go tylko w miarę odświeżyć po tym, jak przebywał i leżał w tym pomieszczeniu dość długi czas. A przepis na ten płyn do mebli tapicerowanych będzie w opisie. I tutaj, jak widzicie, już ten cokolik i rury są dość ładnie pokryte, ponieważ użyłam do tego innej farby, to jest taka emalia, której się używa również do malowania mebli. Ja też Wam w opisie podam nazwę, ponieważ w tym momencie, szczerze powiedziawszy, nie pamiętam, ale bardzo fajnie pokrywa, pokrywała właśnie ten cokolik z lastryko, jak również rury. Te, które widzicie, jak również te na górze. A tutaj pozbywam się jakichś tam plam właśnie po farbie, bo mimo że staraliśmy się jakoś w miarę przykryć podłogę, to jednak wiadomo, że może się pociapać. I do tego używam taka, to jest packa plastikowa, bardzo fajnie wszystko schodzi. A jeśli już naprawdę nie dawałam sobie z czymś rady, bo coś nie chciało zejść, to używałam sobie takiego czyścika do płyt indukcyjnych, który nie rysuje, a, a super fajnie wszystko schodzi.
O, tutaj właśnie jest ten czyścik. Na koniec przecierałam wszystko jeszcze mopem, żeby te wszystkie drobinki zeszły. I tutaj właśnie no, nie, nie było widać, jak ściągałam to wszystko i jak czyściłam tą sofę. W każdym bądź razie yy, wyprałam ten pokrowiec. Tu już yy, suchy zakładam. Jak wi- jeszcze widać nawet na sofie, że była yy, przejeżdżana, że tak powiem, tą szczotką. Tutaj jeszcze raz docieram te meble, ponieważ no zawsze jakieś tam kropeczki się mi pojawiły z tego, z tej farby, z tego malowania. Wiecie, nie ma to jakiej, jakiejś tragedii, ale jeśli już mam to zrobić jakoś w miarę, to, to stwierdziłam, że od razu załatwię to, bo wiadomo, że to łatwiej schodzi, jak jest po prostu świeże. Tam z tyłu za mną przy tych haczykach widać takie <laughs> dość duże plamy. Ja po prostu niepotrzebnie niektóre rzeczy <laughs> chciałam poprawić właśnie tą emalią, którą malowałam rury, no a jednak była dość duża różnica, jeżeli chodzi o odcień tej bieli. Od razu Wam też powiem, że wiecie, no to jest jednak piwnica, więc też jakoś tam y, będą na pewno jakieś niedociągnięcia, ale też nie będziemy się z tego powodu jakoś, nie wiem, bardzo przejmowali. No mówię, no to nie jest salon, to nie jest pomieszczenie takie, gdzie będziemy, nie wiem, na co dzień przebywać, będziemy zapraszać gości, po prostu to miało być tylko odśwież- odświeżone. Tutaj czyszczę drzwi, tradycyjnie swoim płynem uniwersalnym, a tam, gdzie był taki większy brud, właśnie tak jak, o tak jak teraz czyszczę magiczną gąbką. Musiałam się wspomóc, ponieważ tutaj piesek często drapał i czasami, no niestety <laughs> nie był zbyt czysty, jak na przykład wrócił z zewnątrz. Więc no takie dość spore były te zabrudzenia w tym miejscu, ale magiczna gąbka świetnie sobie z tym poradziła i drzwi są już białe. Zastanawiałam się, czy nie odświeżyć drzwi również na biało, ale przyznam Wam się szczerze, że już byłam <laughs> naprawdę tak zmęczona całym tym małym remontem, że stwierdziłam, że na tą chwilę wystarczy, że je umyję i może innym razem. I teraz naprawdę trzeba będzie się też wziąć za garaż, bo dużo rzeczy właśnie z tej <laughs> graciarni przeszło do garażu i trzeba też na nie znaleźć miejsce, więc myślę, że garaż również się pojawi na moim kanale.
Tutaj jeszcze docieram jakieś tam ślady i poprosiłam męża o pomoc w niesieniu właśnie tych naszych sportowych urządzeń. O ile rowerek jest dość lekki, to Orbitrek jest naprawdę bardzo, bardzo ciężki. I tutaj chciałam sobie wyczyścić szafkę i przygotować na swoje rzeczy, które używam, których używam do nagrywania. I właśnie przeżyłam szok, <laughs> ponieważ wiedziałam, że te meble są i tak same w sobie ciężkie i nie spodziewałam się, że one są jeszcze dodatkowo dość mocno zapakowane. No i musiałam to wszystko wynieść. Tych mebli używali moi rodzice w innym pomieszczeniu, które również pojawi się na kanale. I ja te wszystkie właśnie potrzebne rzeczy trzymałam w pudle w szafie, w sypialni, a stwierdziłam, że jeżeli już mamy robić takie pomieszczenie, to sobie wykorzystam i sobie po prostu niektóre rzeczy tam pochowam. I tutaj są różne rzeczy, i przedłużacz, i dodatkowe żarówki, pistolet do kleju. No w sumie powiedziałam Wam, że to są rzeczy do nagrywania, ale tak naprawdę to są takie różne rzeczy, jakieś dziurkacze, niedziurkacze, taśmy, które gdzieś tam też są mi czasami potrzebne, czy maszynka do robienia etykiet też nie jest używana na co dzień, więc też niepotrzebnie, żeby zajmowała nam miejsce gdzieś tam na górze w pomieszczeniach takich mieszkalnych. Tutaj ten chodnik trochę nachodzi na nóżki tego kredensu, ale mąż w najbliższym czasie po prostu gdzieś tam pomoże mi wsunąć pod sofę. A tutaj, wiecie co, na strychu znalazłam taki fajny stolik. To był stolik moich rodziców. Ja już nawet o nim zapomniałam, szczerze powiedziawszy, bo tak strych <laughs> kiedyś też będzie nagrany, jak tam porządkujemy, bo to jest masakra, co to, co, to, co się tam dzieje.
Może nie jest aż tak upchany jak tutaj w tej graciarni było, ale jednak jest dość, dość mocno niezorganizowany. No i oczywiście wszystko przecieram, no bo wiadomo, kilka lat na tym strychu leżał, więc to wszystko było zaciapane. Pierwszą warstwę z tej szyby prze-, przemyłam zwykłym tym właśnie płynem uniwersalnym, a teraz już czyszczę płynem do mycia okien, czyli to jest pięćdziesiąt procent alkoholu izopropylowego i pięćdziesiąt procent wody. I powiem Wam, że wydaje mi się, że to miejsce będzie całkiem przyjemne, jeżeli chodzi właśnie o lato, zwłaszcza gdy będą upały. Aha, tutaj jeszcze ta półeczka, która była, ja ją jeszcze wzięłam i przemalowałam na biało, ponieważ no, dość y, odróżniała się, y, jeśli była, y, no taka, powiem Wam <laughs> szczerze, taka żółtawa była. I tutaj sobie troszkę chciałam uprzyjemnić to pomieszczenie. I tak właśnie wygląda efekt końcowy. No jeszcze wiadomo, brakuje jakichś fajnych świateł. Na razie jakieś są po prostu żarówy. No brakuje jeszcze jakichś, no nie wiem, na ścianie, może jakichś dodatków. Ale to jest na razie, wiecie, pierwsza faza. Zobaczymy, jak to tam będzie potem wyglądało, tak naprawdę do czego to pomieszczenie będzie służyło. I tutaj mam olejki eteryczne, jakieś świeczuszki, zegarek. Tutaj w puszce mam kable. Tak naprawdę nie mam zielonego pojęcia, co to za kable. Były u mnie w sypialni, w szafie, więc je po prostu tutaj wyniosłam. I tu jest właśnie ta szafka z moimi rzeczami. No powiedzmy, że jakoś w miarę na razie wygląda. To jest, tak jak Wam mówię, pierwsza wersja. Nic tak naprawdę nie dokupywałam, nie chciałam tracić pieniędzy. Wszystko zrobiliśmy rzeczami, które gdzieś tam w domu mieliśmy. Dlatego te... Aha, jedynie co kupiłam, to powiem Wam tego kwiatka sztucznego w Kiku. Bo w związku z tym, że to jest piwnica, to ja nie posiadam takich kwiatków, które by gdzieś tam przetrwały. Tutaj jest mój stojak właśnie na żarówkę i na parasolkę. Także bardzo się cieszę, że w końcu mam jedno takie miejsce, gdzie wszystkie te rzeczy mogę mieć.
I tak jak zaczęłam Wam mówić, to będzie fajne pomieszczenie, wydaje mi się, właśnie w lecie, gdy są upały, bo to jest piwnica i to jest wiadomo, że dużo chłodniej. W zimie tutaj raczej się siedzieć nie da, ponieważ nie ma żadnego ogrzewania, więc no jedynie wiadomo, że jeżeli ktoś będzie chciał poćwiczyć, no to <laughs> powiedzmy, że mu się, może mu się troszkę cieplej zrobi, jak będzie tam jeździł na tym rowerku. Także tak to wygląda na razie w pierwszej wersji. Mam nadzieję, że się Wam spodobało. Jeśli tak, to oczywiście napiszcie komentarz, dajcie kciuka w górę i do następnego poniedziałku. Trzymajcie się.